Ale zobacz. Tam ładnie patrz na mamę.
Tu idziemy, Zuza, uważaj.
Ej, do której będziemy tu?
Grzywka tylko została.
Para, malutkie.
Nasz wspaniały, jedyny, niepowtarzalny sołtys wsi Benice Jan Zych.
Gospodarz.
Brawa, kochani, bo warto, naprawdę warto. Taki sołtys jest tylko jeden, także doceniajcie, co macie.
Serdecznie witamy.
Senator i minister w kancelarii premiera panią Angelikę Możdżanowską.
Pana Andrzeja Grzyba, posła do Parlamentu Europejskiego.
Posła na Sejm RP Józefa Erackiego.
Posła na Sejm RP Macieja Orzechowskiego.
Posła na Sejm RP Piotra Walkowskiego. Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie. Proszę wstać.
Dla tych gołębi, dla hodowców, proszę Państwa, do 1000 gołębi wyleciało w tej chwili. Niech niosą całemu światu pokój i spokój, żeby cały świat...
Wszyscy razem witamy was, witamy was, witamy was. Z całego serca pełnym blaskiem. Witamy was, witamy was, witamy was.
Także ja wszystkich serdecznie pozdrawiam. Powitanie nastąpiło.
Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową. Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową.
Pokażcie, że jesteście najlepsi. Wszyscy bez wyjątku. Lewa dłoń wysoko. Unosimy. Prawa dłoń wysoko. Wszyscy klaszczą. Tak byś chciała dotykać mego ciała w moim łóżku. Podrapać mnie po brzuszku, wypróbować. Pozycje dobrze znane, a nad ranem powtórzyć przed śniadaniem. Że grzecznie, Benice! Wszyscy głośno, tak byś chciała dotykać mego ciała w moim łóżku.
Podrapać mnie po brzuszku, wypróbować pozycję dobrze znane, a nad ranem powtórzyć przed śniadaniem, tak byś chciała dotykać mego ciała w moim łóżku. Podrapać mnie po brzuszku, wypróbować pozycję dobrze z ranem, a nad ranem powtórzyć przed śniadaniem.
Słuchaj, Marek, jakie ja mam marzenie.
Ja też mam marzenie, żeby wszyscy, jak jedna wielka, wspaniała rodzina, lewa strona, prawa i środek, unosimy dłonie jak najwyżej.
Ale jakie?
Wszyscy klaszczą, tak byś chciała dotykać mego ciała w moim łóżku, podrapać mnie po brzuszku. Dobra, jak rodzina to rodzina. Halo, bracia i siostry, wszyscy bez wyjątku. Lewa dłoń wysoko, Unosimy.
Ale wszyscy, wszyscy.
Prawa dłoń wysoko, wszyscy klaszczą. Go, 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 go. Pięknie. Pamiętajcie, że ręce i nogi mogą boleć, ale jutro. To co, śpiewamy razem? Pomóżcie.
Ona ma to coś, czego nie ma nikt i nie jeden typ chciałby przy niej być. Jej kobiecy wdzięk, ten seksowny styl mówi o niej.
Gdzie są wasze dłonie?
Głośno! Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie.
W górę, w górę, w górę!
To nie ma.
Pamiętajcie, że on ma cały czas dwie minuty. Pięknie. To co, śpiewamy drugą?
Druga, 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 Marek.
Na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie.
Słuchaj, Marek, Dorota wręcz prosiła mnie, żeby Mariolę zagrała.
Słuchajcie, chcecie, żeby zagrała Dorota? To pokażcie jej serduszka wszyscy. Serduszka, bez wyjątku podnosimy nad głowy. Wszyscy klaszczą!
Nie ma mocnych na Mariolę, którą Całowałem w szkole, nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. W górę, w górę, w górę!
Pamiętajcie, że on ma tam już dwie płyty i nie wie, co z nimi zrobić.
No Marek, jeszcze mam trzy albo pięć. Nie pamiętam.
Brawa dla was, brawa dla was, super. Słuchajcie.
Chodźcie.